Cześć! Witam Cię bardzo serdecznie, Kuba Chwaliński z tej strony i w tym odcinku chciałem powiedzieć Ci więcej informacji odnośnie tego, w jaki sposób wprowadzić skutecznie nawyk do naszego życia. Aktualnie dzisiaj mamy ósmego lutego, więc też wiele osób zapewne zmaga się już z problemem, jaki występuje najczęściej po postanowieniach noworocznych, po tym styczniu, czyli wiele osób ma problem z kontynuowaniem jakiegoś nawyku, który sobie postanowili, że będą wprowadzać. Dlatego też ten odcinek jest po to, aby pomóc Ci zrozumieć przede wszystkim, czym jest nawyk, jaki jest cel wdrażania nawyków, jeżeli chodzi o definicję. Rozłożymy sobie też nawyk na czynniki pierwsze, powiemy więcej tutaj o tym, ile potrzeba czasu, aby nawyk rzeczywiście już wdrożyć w życie oraz powiem jeszcze kilka skutecznych tipów, które u mnie w życiu sprawdziły się, dzięki którym tak naprawdę aktualnie od jakiegoś czasu radzę sobie skutecznie z tymi złymi bądź z tymi dobrymi nawykami. Sposobem, które Ci przekażę, będziesz mógł zaoszczędzić czas, zaoszczędzić energię, ale przede wszystkim zwiększyć swoją produktywność, co też wpłynie na Twoje finanse. Więc na początku chciałem tutaj rozbić tak naprawdę słowo nawyk na czynniki pierwsze oraz co się kryje w ogóle za słowem nawyk. Otóż nawyk to jest czynność, którą powtarzaliśmy już tyle razy, że stała się ona już odruchem, że stała się ona automatyczna. Dlatego też ogólnie jeżeli chodzi o cel nawyków, to celem nawyków głównie jest rozwiązywanie problemów przy jak najmniejszym wkładzie energii i czasu. Jest to bardzo ważne, ponieważ w naszym życiu tak naprawdę e, mężczyzn e, czy też kobiet chodzi o to, aby stawać się według mnie jak najlepszą wersją siebie, dlatego też dzięki dobrym nawykom jesteśmy w stanie więcej osiągnąć, jesteśmy więcej produktywni. Kolejnym przykładem ogólnie jest aktywność fizyczna. Na przykład po co ćwiczymy, tak? Ćwiczymy najczęściej po to, aby lepiej wyglądać albo lepiej się czuć. Więc ostatecznie lepsze samopoczucie równa się z tym, że po prostu będziemy mieć więcej energii, więc dzięki nawykom jesteśmy w stanie zaoszczędzić czas, energię, którą możemy przeznaczyć na inne czynności, dzięki którym stajemy się efektywniejsi, więc nasz poziom życia stale się zwiększa. Zatem idąc dalej, jeżeli chodzi o nawyk, składa się on z czterech głównych etapów. Są nimi: po pierwsze jest to sygnał, po drugie jest to pragnienie, po trzecie jest to reakcja, po czwarte jest to nagroda. W jaki sposób to wygląda w rzeczywistości? Wyobraź sobie, że przechodzisz przez pokój, gdzie zauważasz na stole ciastka. No i wtedy, gdy je zauważysz, to jest sygnał do twojego mózgu, ok, są ciastka, więc od razu po sygnale leci pragnienie, ale bym je zjadł. Więc automatycznie tak naprawdę widzisz ciastka, sygnał, pragnienie, czyli twój mózg chce tego, chcesz tych ciastek, chcesz je zjeść, więc następnie przystępujesz do tego, aby zareagować, aby chwycić te ciastka i je po prostu zjeść.
To jest reakcja, no i gdy już je jesz, to wtedy odczuwasz nagrodę. Więc sygnał, pragnienie, reakcja, nagroda są to cztery główne etapy nawyku. Świadomość tych etapów pozwoli Ci zrozumieć swoje zachowanie w kluczowych dla danego nawyku sytuacjach. Więc pamiętaj, kolejnym punktem są aktywatory i otoczenie. To, co się wydarzyło z tymi ciastkami, na przykładzie tych ciastek, to była sytuacja, kiedy szedłeś po domu i zauważyłeś ciastka, które leżały, które były na wierzchu. Więc to był Twój aktywator. No i w taki sam sposób wygląda to sytuacją, kiedy jesteś na imprezie, budujesz nawyk, że chcesz przestać palić, no i jesteś na imprezie, no i co się dzieje? Masz wybór, albo idziesz z osobami na zewnątrz, one będą palić, albo zostajesz w środku i nie wychodzisz. Więc teraz, jeżeli wybierzesz wyjście z tymi osobami, automatycznie, jeżeli jesteś na początku budowania nawyku po prostu rzucania palenia, na osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent pociągniesz po prostu tutaj za papierosa i złamiesz ten nawyk, ponieważ wokół są osoby, które są twoim aktywatorem. W otoczeniu są aktywatory, które doprowadzą do tego, że po prostu przegrasz sam ze sobą, więc unikaj takich sytuacji, jeżeli chcesz rzucać palenie. Tak samo na przykład, jeżeli za dużo oglądasz YouTube'a i twoim celem jest ograniczenie YouTube'a, ograniczenie rozrywki na YouTubie. W jaki sposób to zrobić? Najlepiej po prostu odciąć tak naprawdę YouTube'a z telefonu, czyli go usunąć. Kolejna rzecz, jeżeli tutaj masz już taki problem, że usuwasz, ale i tak oglądasz, załóżmy na komputerze, a tam jest przeglądarka, więc się tego nie da usunąć, no to możesz zrobić coś takiego, że pobrać aplikację, taką wtyczkę na Google Chrome Blocksite, gdzie możesz wpisać, że blokujesz YouTube'a, wtedy przy każdym wejściu tutaj blokuje ci wejście. Kolejna rzecz, jeżeli chcesz ograniczyć treści i nie chcesz wpadać w wir powiadomień, jeżeli chodzi o miniaturki albo polecane firmy, to pobierasz wtyczkę Newsfeed eRedactor, no i wtedy też widzisz, w jaki sposób to wygląda, jeżeli chodzi o YouTube bez żadnych miniaturek. Czyli widzisz same, sam pasek do wpisania, tak jest na Google, widzisz sobie swoich subscribersów i tyle. Nie widzisz nic innego, nie widzisz filmików, które wyszły aktualnie, więc też to nie generuje dopaminy, więc też dzięki temu możesz zyskać tutaj większą kontrolę. Więc w jaki sposób ogólnie zbudować tutaj otoczenie, aby były dla Ciebie przyjazne? Na przykład jeżeli chodzi, chcesz, jeżeli chodzi o bieganie rano. Jeżeli chcesz biegać rano, to najczęściej najlepiej jest zrobić tak, aby przygotować przykładowo ubrania, strój na bieganie rano obok telefonu, obok właśnie telefonu albo budzika i przy każdym obudzeniu się od razu przebierasz się, od razu wychodzisz z domu. Chcesz przestać palić? Wyrzuć wszystkie zapalniczki, nie wychodź z nikim na papierosa, usuń wszystkie popielniczki, po prostu usuń wszystkie rzeczy, które przypominają Ci o paleniu. Chcesz przestać podjadać, to usuń z widoku wszystkie ciastka, jakieś czekolady, słodycze, słodkie bułki. To samo dotyczy się alkoholu, jeżeli chcesz ograniczyć alkohol, pozbądź się butelek z barku, schowaj je, nie wychodź na imprezy, gdzie wiesz, gdzie, że będzie spożywany alkohol, zainwestuj ten czas.
Inaczej.
Kolejną rzeczą są Cztery prawa tworzenia lepszych nawyków i pozbywania się tych gorszych. Więc jeżeli chodzi o te cztery etapy nawyku, to wyglądało to tak, że jest sygnał, pragnienie, reakcja i nagroda i do każdej tej rzeczy, do każdego tego etapu możemy przypisać jakąś zasadę, jakieś prawo. Jeżeli chodzi o budowanie dobrych nawyków, to sygnał może się równać temu: spraw, aby to było oczywiste, pragnienie spraw, aby to było atrakcyjne, reakcja spraw, aby to było łatwe oraz nagroda spraw, aby to było satysfakcjonujące. A jeżeli chodzi o usunięcie złego nawyku, można to interpretować na sposób następujący. Sygnał spraw, aby to było niewidoczne, pragnienie spraw, aby to było nieatrakcyjne, reakcja spraw, aby to było trudne oraz nagroda spraw, aby to było zniechęcające.